Delicje są teraz pełne nagród. Szukaj zdrapki. Do wygrania sto tysięcy złotych, pięć Fiatów Seicento i dwadzieścia tysięcy puszek na delicje. Delicje. Zjedz, zdrap i nagrodę złap. Nowe taryfy SIM Plus. W weekendy i święta rozmawiasz za grosze. A w dni powszednie taniej już od siedemnastej.
Nazywam się Darek Marek. To znaczy z Marek Darek jestem.
Trafiłeś w dziesiątkę. Nie łam się. Przełam się.
Jolka, kocham cię. Słyszysz? Kocham cię. Jeśli mnie oglądasz, to przełam się. Przecież wiem, że mnie kochasz!
W W. Przełam się.
Film dla wszystkich, którzy lubią dobrą zabawę i błogi relaks. Mały Roger modli się o prawdziwą rodzinę i super puchar dla swojej ulubionej drużyny. Modlitwy chyba zostają wysłuchane, bo oto na ziemi pojawiają się anioły. Anioły na boisku. We wtorek, dwudziestego ósmego marca o dwudziestej trzydzieści.
Masz coś w sobie, ludzie cię uwielbiają. Naprawdę? Trzeba ci tylko dobrych numerów. Czym pan się zajmuje? Jestem odźwiernym. Przywołuje pan taksówki? Właśnie. Przyda się panu trening.
Sally Field i Tom Hanks dadzą z siebie wszystko, aby rozbawić ludzi. Puenta drugiego kwietnia o dwudziestej pierwszej z nadajników naziemnych.